Dzień dobry Państwu, Pomorska Telewizja Narodowa Gdańsk. Jesteśmy na Westerplatte. Tutaj mamy taki szczytny napis: nigdy więcej wojny, a niestety wojny ciągle są na świecie. Na Ukrainie, tam w Palestynie. Jak widać, ciągle są te wojny. Mamy pomnik obrońców Westerplatte, poświęcony tutaj tej ekipie, która broniła tutaj w 1939 1 września zaatakował Westerplatte, Schleswig-Holstein stał po drugiej stronie. Taki okręt pancernik, który niby z wizytą kurtyzacyjną miał przyjechać. A jak się okazało, to była pis na wodę fotomontaż. On tu przyjechał po to, żeby strzelać na Westerplatte. Tutaj, proszę Państwa, jest ten pomnik. I tutaj jest taki ciekawy napis, słowa, które wypowiedział Jan Paweł II, jak tu był. Proszę Państwa, proszę, proszę tam odjechać. Halo? No nie da rady, no. Możecie Państwo odjechać, bo ja robię reportaż. I tutaj taki napis. Każdy z Was, młodzi przyjaciele, znajduje też w życiu jakieś swoje Westerplatte. Jakiś wymiar zadań, które musi tu podjąć i wypełnić. Jakiś porządek praw i wartości, które trzeba utrzymać i obronić. Obronić dla siebie i dla innych. Jan Paweł II. 12 czerwca 1987 roku. To było, jak to było. Idziemy dalej. Idziemy tutaj w stronę kanału naszego. No tutaj chodzą duże statki do stoczni i do rozładunku w porcie gdańskim. Jak widać, pilotówki też sumują sobie. Są pilotówki, które wprowadzają duże statki. Same nie mogą tu wchodzić do naszego kanału portowego. O, tu na przykład stoi Tytan, holownik. Tytan. On ma silnik dużej mocy. Taki Tytan. Proszę bardzo. Idziemy tu do Tytana. To taki statek, prawda? O, co ma mórz. Tutaj więcej tych statków jest z tych.
Urzędu Morskiego Wórz. I tu mniejsze holowniki, większe. No, raz, dwa, trzy, cztery stoją. Idziemy dalej. No tak wygląda nasz pomnik. A tam stoi duży statek z tyłu. Breeze Harterink. No i obok niego stoi dźwig pływający. Dźwig pływający. No są takie dźwigi, co pływają. Tu cały czas są placówka przystań, tu przystań opust. W tym samym momencie 40, teren Westerplatte 4:47. Odruchowo rzucam rozkaz żołnierzom biegiem na stanowiska, ile sił w nogach, ruszamy. No, odpuszczono przed chwilą placówkę. Wybiegając spoza koszar, zauważyłem, że cała przestrzeń, którą mam do przebycia, jest dosłownie poszatkowana przez ostrzał ze strony niemieckiej trwa nieprzerwanie. My również rozpoczynamy ogień. Linie działu 75 metrów niższych gniazda CKM-ów na elewatorach. O. Idziemy dalej. No tutaj można iść do strony wyjścia z tego portu, z kanału. Tu następne te holowniki. Tam były holowniki, pilotówki stoją, cumują tutaj do kei. No, tamte cumy są założone na polery. No tak się nazywa ten słupek cumowniczy, to jest poler fachowo. O, jest Ajax, holownik Ajax, no widać jaki jest owity jakąś gumą, żeby mógł pchać statek, tak? Bo on dopycha statek nieraz. No, także one mają dzioby mocne, silniki olbrzymie i mocne i duże, wielkie statki potrafią dopchnąć do nabrzeża. Symbol po wojnie. Tutaj mamy te powrót Sucharskiego. Idziemy dalej. Tutaj mamy Ajax. Tam mamy Bubra, Bobra, Bubr. Też Bubr jest dobry statek. Bobruje. Tu są schodki. Zejdziemy pomalutku po schodkach. A tam mamy Straż Graniczną. Straż Graniczna ma tam swoją placówkę. Nasza.
O, tutaj mamy parking dla tych marynarzy pewnie, co tu pracują. I tu jest holownik Agis. Agis też jest. Widać, że ma obitą dziobnicę gumą i nawet oponę powiesili. Jak pchają te statki, to muszą się oprzeć porządnie. No i żeby nie porysować burty statkowi, ani sobie dziobu nie uszkodzić, to mają te gumy. No tam już mają takie typowo gumowe zrobione. Tamte już takie nowsze. Wórz, port gdański.pl. Wórz. No tak się nazywa ta instytucja. Strażak teraz tu stoi. Strażak 6. Bodajże tak. Strażak 6. Strażak 6 to nie jest duża jednostka, ale ma pompy, może gasić statki i inne naportowe urządzenia. Tu już mamy strażaka, szóstkę w pełnej krasie. Idziemy dalej. No tu jest wieża. Tam u góry jest radar, się kręci. No, to wszystko jest tutaj. Co potrzeba, nie? No tak wygląda w porcie gdańskim infrastruktura portowa. Seatrade, statek stoi. A tam jest wieża kapitanatu portu. To zaraz zobaczymy, bo tam jeszcze stara jest. Latarnia morska jeszcze jest stara. Tutaj mamy Marsa. No, taki holownik też Mars się nazywa. No tam jest latarnia morska. Stara. A tu już jest z tyłu wieżyczka kapitanatu portu. Teraz ją zobaczymy, tak nie było widać. O tam z tyłu za Marsem widać. O, radary są też. Aha, aha. No i tu są główki i wejścia do portu. Tędy wpływają nasze statki. Nasze i nie nasze, do remontu, do naprawy. A tutaj stoi Zodiak.
To jest fajny ten film. Dziękuję.
Jeszcze go wykorzystam.
Statki są. Zodiak, Zodiak. No tutaj widzimy już koniec cypla i tutaj jest wejście do portu. SG 301 stoi. No Straż Graniczna ma swoje statki i chodzi na kontrolę. Pływa dziś można. O, tu rower elektryczny. Elektryczny. I tu, proszę Państwa, jesteśmy tutaj. Na Westerplatte cały czas. Tam jakiś jest kawałek żelastwa. Skądś wzięty. Może z jakiegoś kodziała. Satrade. No i tam, proszę Państwa, jest już statek cumuje. Dalej dwa statki. No to mamy właśnie kapitanat portu. Obok wieża latarnia morska. Stara jeszcze, tam można też zwiedzać. Także tu na Westerplatte tak to wygląda. Pozdrawiam wszystkich, Pomorska Telewizja Narodowa. I życzę wszystkim zdrowych, wesołych świąt, bo już niedaleko. Ahoj. Czerwony Korsarz, Kot Admirał, dowódca morskich Strzelckich. Pomorska Telewizja Narodowa, Gdańsk.